I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na taki babski filmik dotyczący sukienek letnich. Zakupiłam w tym sezonie kilka sztuk. Będą tutaj sukienki z Reserved, z Nari i z Mohito. I może od sukienki z Mohito zaczniemy. Ja Wam tak pokrótce omówię tutaj te sukienki, natomiast później na przebitkach pokażę Wam, jak one wyglądały na mojej sylwetce. Ja mam 1,64 m wzrostu i tak ogólnie noszę rozmiar S lub M. Jestem tak mniej więcej po środku, ale teraz raczej S. Więc pierwsza sukienka, słuchajcie, została zakupiona w ogóle przeze mnie, może nie zakupiona, ale znaleziona przez przypadek. Szukałam na stronie czegoś innego i właściwie nawet nie próbowałam interesować się sukienkami z Mohito, gdyż one zazwyczaj kojarzyły mi się ze 100% poliestrem. Natomiast tak przez totalny przypadek dojrzałam właśnie tą i gdy zobaczyłam, że jest ona ze 100% wiskozy, to się właśnie nią zainteresowałam. Materiał jest taki bardzo przyjemny, milutki. Ja ją, słuchajcie, wyjęłam z pudełka i ona nawet nie jest aż taka bardzo pognieciona, jak tutaj niektóre z pozostałych sukienek, także na duży plus. Ma bardzo ładny, zgrabny dekolt, który jest dosyć spory, ale nie jest za duży i naprawdę bardzo ładnie, tak smacznie wygląda. Rękawki zakończone gumeczką. Ona jest długości midi mi sięga tak mocno za kolana, powiedzmy do połowy łydki, zakończona taką dziewczęcą, słuchajcie, tutaj falbaną, taliowana w pasie, zapinana z boku na zameczek, bardzo ładnie wyszczupla sylwetkę. Ona tutaj jest w pasie, nie wiem, czy to zobaczycie, odcinana. Pokażę Wam jeszcze tak z bliska ten print. Nie wiem, czy to widać, jest takie bardzo fajne, delikatne, różowo-fioletowo, beżowe, beżowe, żółte, kremowe takie kwiatuszki. Słuchajcie, naprawdę bardzo ładna. Ta sukienka kosztowała 139 zł. Ja mam ją w rozmiarze S. I naprawdę mocno zastanawiam się, czy jej sobie nie zostawić. Prawdopodobnie chyba zostawię ją sobie, bo naprawdę mocno mnie ta sukienka zaskoczyła.
Kolejna propozycja to jest sukieneczka z Reserved. Ja ją mam też w rozmiarze S, chyba wszystkie tutaj, tak, 36, chyba wszystkie tutaj będą S-ki. To jest sukieneczka w takim kolorze mocno karmelowym. Były na stronie jeszcze inne kolory, była czarna, taka czerwona, ale ładna, taka zgaszona czerwień i zielona. I ta ciemnozielona, taka butelkowa z brązowymi guziczkami bardzo mi się podobała, natomiast nie było już mojego rozmiaru. Więc zdecydowałam się na to. Ten materiał też jest bardzo przyjemny. To jest 75% wiskozy i 25% lnu. Jedyne, co się w tej sukience mi nie podoba, to że ona, zobaczcie, ona jest bardzo wygnieciona. No zresztą len ma to do siebie, że on się mocno gniecie. Na pewno da się to ładnie wyprasować, no ale nie wiem, czy w takim codziennym noszeniu, czy nie będzie to kłopotliwe, że ona się tak tutaj mocno wygniata. Jest ona, słuchajcie, w pasie wiązana. Można sobie ten paseczek zawiązać albo z przodu, albo z tyłu. Ja, jak zobaczycie na przebitkach, zawiązałam z tyłu, bo mi się tak bardziej podobało. Bardzo fajna propozycja. Ma tutaj takie guziczki. Ja nie wiem, czy one są drewniane, czy plastikowe, trudno to ocenić, ale naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Ma ładny taki nieduży, nieduży dekolt. Podoba mi się w ogóle fason tej sukienki, że ona jest zwężona w pasie i tutaj mocno rozkloszowana, też jest takiej długości midi. Bardzo mi się podoba natomiast fason i podoba mi się ten przyjemny, miły materiał. Natomiast wydaje mi się, że ten kolor nie do końca jest dla mnie trafiony, że on tak trochę się ze mną zlewa, z opaloną skórą. No nie bardzo mi się to podoba. Takie to wszystko jest, wiecie, zlane. Ona kosztowała też 139 zł. Także tak.
Kolejna propozycja to jest też sukienka z Reserved i ona bardzo mi się spodobała na stronie, natomiast jak ją założyłam, to czuję się w niej tak trochę jak ciotka Klotka, <laughs> powiem szczerze. Nie wiem, czy do mnie takie kwiaty duże, kolorowe pasują, czy mnie nie postarzają, ale już pokazuję Wam co i jak. Ona jest również wykonana z wiskozy, 100% wiskozy, z tym, że ta wiskoza jest, słuchajcie, taka cienka, troszkę jakby przezroczysta. Czyli już tutaj widzimy, że wiskoza wiskozie nierówna, bo mam tutaj, pokażę Wam zaraz inne sukienki też wykonane ze 100% wiskozy i wygląda to zupełnie inaczej. Natomiast ta jest taka dosyć cieniutka. Ma długi rękaw, co mi nie przeszkadza, bo on się fajnie podwija, on jest zakończony gumeczką, więc tutaj akurat na plus, można nosić nawet w też takie troszeczkę chłodniejsze dni. U nas wiadomo, lato jest kapryśne, raz potrafi być ponad 30 stopni, drugiego dnia już 15, także ta sukieneczka na pewno znajdzie swoje zastosowanie. Podoba mi się dekolt, bo nie ma kołnierzyka, a ja, wiecie, tak nie do końca lubię kołnierzyki w sukienkach. Ostatnio się trochę przekonuję, natomiast wydaje mi się, że takie zakończenie właśnie ze stójką, z jakimś takim dekoltem jakoś tak bardziej do mnie pasuje. Tutaj ma takie guziczki, stroczek w pasie, jest wiązana, jest długa, też z falbaną, dziewczęca, ale mówię, no nie wiem, czy ona do mnie pasuje, czy ona mnie nie postarza. Ona kosztowała, słuchajcie, 99 zł, bo została przeceniona. Jest jeszcze pełna rozmiarówka, ja mam ją w rozmiarze 36. No nie wiem, wydaje mi się, że tą sukienkę akurat odeślę, bo tak nie do końca mnie przekonała. Kolejna To już jest, słuchajcie, z działu premium. Ona była bardzo droga, ona kosztowała 359 zł, więc całkiem sporo. Jest wykonana w 100% z lnu i ten len jest taki gruby, mięsisty, co generalnie uznałabym na plus, ale w tej sukience, nie wiem, czuję się jakoś tak sztywno. <laughs> Wiecie, nie wiem, czy to mi odpowiada. To jest taka typowa szmizjerka z kołnierzykiem, zapinana cała na guziczki, długość midi, wiązana w pasie. Urzekł mnie na stronie ten kolor. Właśnie szukałam jakiejś takiej sukienki w kolorze pomarańczowym, bo bardzo mi się w tym roku ten kolor spodobał, on jest modny, natomiast ja nic takiego nie miałam w swojej szafie. I rzeczywiście na żywo ten kolor jest bardzo ładny, on jest nasycony, on jest taki żywy, z tym, że nie wiem, czy on do mnie pasuje, czy on nie jest właśnie za bardzo taki. I na dodatek jeszcze ten materiał taki bardzo sztywny. Ja mam ją w rozmiarze 36, tak jak pozostałe. No nie wiem, zobaczcie na przebitkach, ocencie, jak ona się Wam na mnie podoba. Ja myślę, że raczej jej nie zostawię. Raczej odeślę tą sukienkę. Ok, kolejna, słuchajcie, sukieneczka jest z polskiej marki NAREE. Ja niczego jeszcze nie miałam z tej strony, natomiast jest o niej głośno już od kilku sezonów, więc postanowiłam, że spróbuję, że zobaczę, o co w tym wszystkim chodzi, bo dziewczyny są zachwycone tymi sukienkami. I powiem Wam tak, no rzeczywiście materiał, tu jest na przykład sukienka z wiskozy, to jest 100% wiskozy i ta wiskoza jest naprawdę, no czuć, że ona jest dobrej jakości. Z jednej strony jest mięciutka, nie jest sztywna, ale z drugiej strony jest bardzo mięsista, taka naprawdę konkretna, tutaj nic nie prześwituje. Sukienka ma, tego teraz nie zobaczycie, to na mnie będzie widać, ona ma taki typowo kopertowy fason i co ważne, jest bardzo fajnie skonstruowana, bo zazwyczaj te kopertowe sukienki, one się tutaj rozchodzą w biuście i trzeba tam gdzieś czymś przypinać, natomiast tutaj fajnie jak się to zwiąże, ona ma dwa troczki, jeden się wiąże po jednej stronie, a później ten główny pasek po drugiej i to wszystko ładnie przylega i tutaj się nic nie rozchodzi. Zresztą zobaczycie na przebitkach, że ja tutaj nie muszę sobie nic przytrzymywać, że to się fajnie trzyma.
Rękawek jest taki odrobinę dłuższy niż krótki, ale też zakończony gumeczką. Bardzo fajnie wygląda. Długość taka jak w poprzednich sukienkach. Ona jest zakończona falbanką i ten dół jest taki nierówny, tak? Trochę krótszy z przodu, dłuższy z tyłu. Bardzo, bardzo ładna, z tym, że nie wiem do końca, czy ten print nie jest dla mnie taki za żywy, czy ja w tym dobrze wyglądam. Podobam się sobie w tej sukience, ale tak nie jestem do końca przekonana, wiecie? W każdym razie ona kosztuje 299 zł. Ten model się nazywa Nina Fiave Midi i patrzyłam przed chwilą i na razie nie jest dostępna. Wszystkie się wyprzedały. Ona też jest w wersji takiej krótszej i te krótsze są w tym kolorze, w tym princi, natomiast tej długiej już na razie nie ma. Nie wiem, być może się pojawią. I mocno się zastanawiam nad tą sukienką, dlatego że tak jak mówię, no, z jednej strony mi się bardzo podoba, no, czuję tą jakość, naprawdę czuć tutaj tą jakość, ona jest taka fajna, konkretna, ale z drugiej strony jest to naturalny materiał, więc czuć, że ona będzie fajna, przewiewna nawet na takie cieplejsze dni. Nadaje się moim zdaniem nawet właśnie takie ciepłe, gorące dni do pracy. Ja bym ją założyła do sandałek i do jakiejś tam torebeczki. Natomiast nie wiem, czy ona nie jest zbyt kolorowa, czy ja się dobrze w czymś takim czuję. No niby fajnie to wygląda, tak do opalonej skóry, ale ja na co dzień nie noszę aż takich kolorowych rzeczy. No i tutaj się zastanawiam. Dajcie znać, no zobaczycie na przebitkach, dajcie znać, co o tym myślicie, czy powinnam ją odesłać, czy ją jednak sobie zostawić. I ostatnia sukieneczka też jest z Narii, też ze 100% wiskozy, ta jakość bardzo fajna. I ja ją kupiłam, to jest sukienka letnia, ja ją kupiłam teraz na lato, ale ona będzie też bardzo fajna na jesień.
Bo na przykład wystylizowana <coughs> z jakimiś zamszowymi botkami, z torebeczką zamszową do swetra długiego, myślę, że będzie też fajnie wyglądać. Z tym, że tutaj ja mam problem, że ten dekolt, on mi się na biuście rozchodzi. To jest to, o czym mówiłam, że te sukienki, które właśnie mają taki kopertowy tutaj rozwiązanie dekoltu, że one potrafią się rozchodzić i tutaj, <coughs> przepraszam, tak właśnie jest w tym przypadku. Rękawek długi, zawiązywany na takie fajne troczki, ładnie to wygląda. Gumeczka w pasie, dwie falbany, to jest najkrótsza z tych wszystkich sukienek, to jest sukienka taka, ale to nie jest mini, to jest taka fajna długość przed kolanko, także bardzo, bardzo mi się podoba. Dziewczęca, ona się nazywa Valentina Green Panther. Także tak, kosztuje 239 zł i ona jest w tej chwili przeceniona z 289. Też oczywiście w rozmiarze S. I bardzo ładnie ona wygląda, mi się bardzo podoba. Ja lubię taki ciemnozielony, butelkowy kolor, tym bardziej, że ona jest jeszcze w tą taką ala panterkę, więc to też nadaje jej takiego fajnego smaczku. Tylko mówię, gdyby nie ten dekolt, to nie zastanawiałabym się. Gdyby ona na przykład tutaj była jakaś taka wiązana, jakiś troczek, no to byłaby super. Natomiast tutaj, no nie wiem, trzeba pomyśleć o jakimś czy zatrzasku, czy sobie tutaj ewentualnie gdzieś zszyć, bo tak to jest bardzo fajna, także nie wiem, co zrobię. No i teraz takie właśnie pytanie do Was, ta prośba o pomoc. Zobaczycie te wszystkie sukienki i doradźcie mi, którą byście zostawiły, którą zdecydowanie należałoby odesłać. Ja też mam oczywiście swoje typy i tak mniej więcej tutaj Wam nakreśliłam, co ja sądzę o tych propozycjach, ale jestem bardzo ciekawa, jakie Wy macie zdanie na ten temat. No i jeszcze, jeżeli na przykład znacie jakieś fajne marki polskie, najchętniej, które mają właśnie jakieś ciekawe sukienki letnie, najlepiej jest właśnie z naturalnych materiałów, z wiskozy, z bawełny, z lnu albo z jakichś mieszanek tych materiałów, to polećcie mi, chętnie przejrzę sobie strony tych sklepów. No i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!